Witam Was serdecznie niedzielnie. Wczoraj na gorąco było, co się działo. Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć, dlaczego tak się działo. Dlaczego było to zwycięstwo Oleksandra Usyka nad Anthony Joshuą, które było niespodzianką. Było niespodzianką dla 95% tych, którzy stawiali na Anthony'ego Joshua, biorąc pod uwagę racjonalne fakty. Siła ciosu, zasięg ramion, budowa, wszystko to, co widzieliśmy w wykonaniu Anthony'ego Joshua, kontra stosunkowo small, chciałem powiedzieć, stosunkowo mały wybór tego, co widzieliśmy w wadze ciężkiej. Podkreślam jeszcze raz, jeśli chodzi o Oleksandra Usyka, bo raptem widzieliśmy dwie walki z Witherspoonem i z Derekiem Chisorą, więc na podstawie tych dwóch rzeczy można było dojść do takiego wniosku, że tą walkę w taki czy inny sposób, czy na punkty, czy ostatecznie w jakiś tam sposób uda się znokautować Anthony'emu Joshua Aleksandra Usyka. Nic z tego oczywiście się nie stało. O tym było wczoraj, bo to widzieliśmy wszyscy, nie będę powtarzał tego samego. Dzisiaj spróbujemy odpowiedzieć, właściwie ja spróbuję odpowiedzieć przy pomocy różnych opinii, które zebrałem wstając dzisiaj rano, czy nawet wczoraj w nocy, bo akurat walka mnie pasowała czasowo, co się tak naprawdę tutaj stało. Więc zdecydowana większość komentatorów podkreśla jedną rzecz, która kompletnie nie ma nic wspólnego z siłą, czyli to, na czym budowaliśmy, czy budowali ci, którzy na Anthony'ego Joshua stawiali, na przykład jak ja, Janusz Pindera, wielu, wielu innych zagranicznych dziennikarzy i tak dalej, i tak dalej, specjalizujących się na boksie. Co dzisiaj mogłem wyczytać, co wczoraj można było przeczytać i co zresztą można było zobaczyć, to jest to, co mówię, nie ma kompletnie nic wspólnego z siłą ciosu, zasięgiem, wzrostem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ma wszystko wspólnego z głową. Zdecydowana większość opinii dzisiaj powtarzanych to jest, i to przez ludzi mających pojęcie o boksie, bo ja zakładam, że Lennox Lewis czy Roy Jones Jr. parę rzeczy wiedzą jako pięściarze, parę rzeczy w życiu widzieli, no bo jeden i drugi zamienił karierę pięściarską na karierę komentatorską. Mówią, że ta sprawa rozstrzygnęła się tutaj. Prosta sprawa. Nie można pozwolić, mówię w tej chwili ustami Roya i Lennoxa, nie można pozwolić na to, że gościu, który przychodzi z niższej kategorii wagowej, który ma wszystko gorsze fizycznie, podkreślam jeszcze raz, niż ty, wychodzi i nadaje ton walce.
To jest to, co podkreśla Roy Jones Jr., to, co podkreśla Lennox Lewis. Psychicznie nie był przygotowany na ten pojedynek odpowiednio. Powinien od razu wejść Anthony Joshua i pokazać temu mniejszemu, bijącemu słabiej, bo chyba co do tego wszyscy się zgadzamy. Nie, że słabo bije Aleksander Usyk, tylko słabiej bije. To wiemy. To wiemy. Pokazać, kto jest tutaj królem, pójść na całość, przynajmniej spróbować zadawać te ciosy, a nie próbować się z nim bić. Z kimś, kto to IQ, czyli tą inteligencję pięściarską, on ciebie ma nieporównywalnie większą. Czyli w momencie, jak mu oddajesz te pierwsze trzy rundy, to wiadomo, że ta inteligencja pięściarska i ta pewność siebie Aleksandra Usyka będzie rosła z każdą chwilą, natomiast twoja pewność siebie jako obrońcy tytułu mistrzowskiego trzech pasów będzie spadała, bo walka nie przebiega tak, jak się wszyscy spodziewali. Zresztą przed walką to mówił nie tylko Eddie Hearn, ale wielu spodziewało się, że będzie powtórka z tego, co widzieliśmy w pojedynku z Derekiem Chisorą. Że Derek Chisora po prostu pójdzie na niego i zacznie atakować. Joshua tego nie zrobił. Z każdą następną rundą okazywało się, że ten charakter i to, co mówiłem, ta ringowa inteligencja jest coraz większa. I jeśli już próbował, to próbował zbyt późno. Lennox Lewis zwraca na to uwagę. Nie możesz próbować pokazać komuś, że jesteś silniejszy i mocniejszy, jeśli nawet jesteś silniejszy i mocniejszy, dopiero pod koniec rundy. Szczególnie nie komuś takiemu, kto jest znany z tego, że ma nieprawdopodobne przygotowanie fizyczne. No bo jeśli w którymś momencie myślenia swojego Anthony Joshua doszedł do wniosku, że ja go dokończę pod koniec, kiedy on już będzie słaby, nie ma znaczenia, jak będą przebiegały te pierwsze rundy, ja będę miał ten mocniejszy cios w 12 rundzie, to nie odrobiłeś lekcji. To nie jest tak, że tu jest jakiś błąd popełniony przez trenera McCrackena, który przygotowywał Anthony'ego Joshua. Natomiast mam pewien problem z tym, co Anthony Joshua powiedział. Powiedział, że w sobie nie ma sobie nic do zarzucenia, bo jakby wygrał, to by to perfekcyjnie wszystko się zamknęło i ten obóz treningowy i walka, którą by wygrał. Natomiast ogólnie on nie ma sobie nic specjalnie do zarzucenia. I tu jest problem, bo jeśli nie masz sobie nic do zarzucenia w pojedynku, w który przegrałeś u mnie dwoma rundami, dwoma lub trzema, u innych więcej nawet. Natomiast czy to było aż tyle więcej, to bym się chyba nie zgodził. 8-4 w rundach to spokojnie, ale wszystko pozostałe to bardziej brzmi jako super fani Aleksandra Usyka, nie widzący, co się działo na ringu. Natomiast nie podlegało żadnej wątpliwości, kto był lepszym pięściarzem. Na Twitterze na żywo tak to od początku komentowałem. Nie można założyć, że tych rund wygrasz, biorąc pod uwagę, że te ostatnie rundy wygrasz, biorąc pod uwagę, z kim masz do czynienia, z kimś, kto udowodnił wielokrotnie, że przygotowanie fizyczne, a już o tej inteligencji to mówiłem ze 3 razy, ringowej, ale muszę powtórzyć, bo inteligencja ringowa jest częścią Przygotowania psychicznego i charakteru. No tego Anthony Joshua nie ma. Jest jedna taka uwaga, którą zrobił Frank Warren. Frank Warren, wiadomo, człowiek Tysona Fury, czyli będzie stał po stronie Tysona Fury. Zawsze mówił, że Tyson Fury jest najlepszy. Natomiast zwrócił uwagę na jedną rzecz, bo powiedział, że na jego miejscu, czyli na miejscu Anthony'ego Joshua, absolutnie nie brałbym teraz od razu rewanżu. Rewanżu z Oleksandrem Usykiem. To byłaby ostatnia rzecz, cytuję Franka Warrena, o której Anthony Joshua powinien myśleć. Wiemy o tym, że jest inaczej, bo już powiedział Eddie Hearn, że ten rewanż będzie. Natomiast kiedy ten rewanż będzie, to nie wiemy. Słyszę takie zupełnie na gorąco, raptem walka kilkanaście godzin temu, że ma być to marzec 2022 roku, czyli że panowie od tego boksu odpoczą. Zarobili odpowiednio o pieniądze, nie walczą. Wiadomo, że walczą o pieniądze, natomiast nie to, że brakuje im na chleb z masłem czy na Wartburga. Nie, nie, to nie o to chodzi. Marzec ma sens. Frank Warren rzucił zapytany, dlaczego tak uważa, bo można też odnieść wrażenie z wypowiedzi Franka Warrena, ale również nie jego, że część z obserwatorów, którzy są blisko Anthony'ego Joshua, zwraca uwagę na fakt, że on już chyba nie jest tak głodny, jak był kiedyś. Zarobił te swoje 150 milionów czy więcej, na pewno zarobił 150 milionów, prawdopodobnie więcej. Nie ma tego głodu, nie ma tej ochoty do ryzykowania. Coś w tym jest. Coś w tym jest, bo to się łączy z tym oddaniem inicjatywy Aleksandrowi od początku walki. Nie umniejszam zero, tutaj absolutnie wprost przeciwnie, nie umniejszam tego, co zrobił Aleksander Usyk, bo to, co zrobił Aleksander Usyk, to był absolutny masterpiece, to było absolutne mistrzostwo, bo co innego mówić, ja muszę atakować Joshua, jak on mnie trafi jednym ciosem, to ja nie odskakuję, co robi 99%, napisałem to w komentarzu, 99% odskakuje zawodników do tyłu, natomiast Aleksander Usyk po każdym ciosie, który niewiele takich było, ale znaczących ciosów, które doszły celu, on skracał dystans i chciał to natychmiast oddać. Nie, absolutnie nie obmniejszam, bo robił to fenomenalnie. Natomiast jeśli rzeczywiście nie jest głodny i ten brak tego jakiegoś zdecydowania w walce z Usykiem wynika z tego, że on już w sumie jest zadowolony z życia, to kto wie, czy to nie jest końcówka, to bez przesady, bo też nie odpisujmy Anthony'ego Joshua jako gościa, który już w wadze ciężkiej nie ma żadnego znaczenia, absolutnie nie. Pierwsza piątka wagi ciężkiej na 100%. Natomiast jeśli brakuje tego głodu, brakuje tego, co podpala ten, bo głód podpala charakter i tą intensywność walki. Ta intensywność walki była absolutnie po stronie Aleksandra Usyka. W ogóle charakter i IQ, wszystko co pokazał, to było niesamowite. Dla mnie przełomowa runda absolutnie to jest runda numer 7.
To jest, przypomnę, do tego momentu trzecia runda, piąta runda, szósta runda dla Anthony'ego Joshua. Wygląda na to, że wszystko się zmienia. Po tych pierwszych trzech rundach, w których dominował, nawet nim zachwiał Aleksander Usyk, trzy następne idą dla Anthony'ego Joshua i się wydaje, że złapał. To nawet Andrzej Fonfara do mnie zadzwonił, mówi, zobacz, złapał jego timing, wie co robić. I następuje siódma runda, jedna z najlepszych, oprócz ostatniej oczywiście Aleksandra Usyka, który idzie do przodu i całkowicie przełamuje tą pasę. To trzeba mieć kondychę, charakter, jaja, umiejętności, wszystko naraz. Żeby po trzech przegranych rundach, kiedy ten dominator u siebie, waga ciężka i tak dalej, wygląda na to, że zaczyna cię rozgryzać, a ty mówisz, nie, nie, chwileczkę, teraz ja robię małą zmianę w tym, co robiłem do tej pory i ty się za chwilę zdziwisz. No i dla mnie to był kluczowy moment, absolutnie siódma runda, kluczowa dla całej walki, bo pokazała Anthony Joshua, że jeżeli wydaje ci się, że już wszystko wiesz o Usyku, to się mylisz. I to był absolutnie przełomowy moment. Przypomnę, ten kontrakt był zorganizowany, czy jest w dalszym ciągu, jest zrobiony w ten sposób, że gdyby tą walkę Anthony Joshua wygrał, to Aleksander Usyk nie miał prawa rewanżu. Natomiast zapis rewanżowy był taki, że jeśli ja to przegrywam, czyli Anthony Joshua, mam prawo wziąć rewanż kiedy chcę. Nie wiemy. Na konferencji prasowej nie wiemy, gdzie będzie, natomiast bardzo, bardzo wątpię. Słyszę również, że jest taki zapis, że prawo wyboru miejsca posiada strona Anthony'ego Joshua w przypadku rewanżu. To zamyka całą dyskusję rozpoczętą przez Aleksandra na konferencji prasowej, że ja wygrywam wszystkie walki na wyjeździe. I to jest prawda. Wrzucam w tym momencie listę. Natomiast chciałbym to zrobić na Stadionie Olimpijskim w Kijowie, ściągnąć Wasyla Łomaczenkę, zrobić wielką galę Gwozdyka, wszystkich tych wielkich ukraińskich pięściarzy. Natomiast bardzo szybko ukrócił to Eddie Hearn, stwierdzając, że sytuacja raczej niemożliwa do zrealizowania. Rozumiem, że taki jest kontrakt, pieniędzy będzie więcej. Nie wykluczył innego miejsca niż Wielka Brytania, natomiast nie sądzę, żeby to było inne miejsce niż Wielka Brytania, czyli ten rewanż najprawdopodobniej w marcu zobaczymy. Natomiast spojrzenie też takie moje osobiste to jest, gdzie w tym momencie jest Aleksander Usyk w klasyfikacji nie tylko najlepszych pięściarzy wagi ciężkiej, ale bez podziału na kategorie wagowe. Wrzucam w tym momencie bez podziału na kategorie wagowe, gdzie przed tą walką, podkreślam, na czwartym miejscu był Aleksander Usyk. Jak wysoko podskakuje? Canelo nie. Canelo nie przeskakuje, natomiast czy jest już wyżej niż Naoya Inoue?
Trudno mi w tej chwili powiedzieć, natomiast trzecie miejsce dla mnie absolutnie nie wyjęte. Tak, dla mnie pytanie jest tylko, czy jest drugi w tej chwili pound for pound, bez podziału na kategorie wagowe, czy jest trzeci. Pierwszy nie jest. To za mało, żeby przeskoczyć wszystko, co zrobił Canelo Alvarez. Natomiast drugi albo trzeci również. Pytanie, co w klasyfikacji wagi ciężkiej. Wrzucam w tym momencie ESPN-u w podsumowaniu. Tutaj chyba nie ma żadnych wątpliwości, gdzie powinien być. Powinien być na miejscu numer 2. Numer 1 to w dalszym ciągu król Tyson Fury. Co do tego nie ma wątpliwości. Niepokonany, wygrał z mistrzem, jest tym linealnym mistrzem świata wagi ciężkiej, czyli numer 1 Tyson Fury, numer 2 Aleksander Usyk. To chyba uczciwe spojrzenie w tej chwili na wagę ciężką. To też takie stwierdzenie, z którym się zgadzam Roya Jonesa Jr., który mówi, że jak najdłużej, żeby nie doszło do walki Tysona Fury z Aleksandrem Usykiem, ale nie dlatego, że nie zasługują na tą walkę, tylko i ma tutaj w 100% rację. Każdy, kto zna się na boksie, kto widział boks, to wie, że to tak wygląda. Dwóch doskonałych pięściarzy technicznie zupełnie nie gwarantuje tego, że będzie to doskonała walka, bo to są te same style, które niejako się kasują. To, co ty potrafisz, to ja potrafię temu zapobiec i odwrotnie. Także każda inna walka dla Usyka byłaby super, każda inna walka dla Tysona Fury byłaby super. Natomiast prawdopodobnie już to zobaczymy, natomiast niekoniecznie musi być to jakaś wielka pięściarska uczta. Natomiast też opowieści o tym, inaczej opowieści przypuszczania, co by było, gdyby walczył Usyk z Tysonem Fury, są troszeczkę przedwczesne, bo jak wiadomo, za 13 dni wyjdzie Tyson Fury na Deontaya Wildera, który ma w tej chwili zupełnie inne pomysły na ten temat, kto z kim dalej walczy. Przypomnę, że tenże Tyson Fury miał już zaplanowaną walkę na marzec, no według tego planu. Nie wiem, czy pamiętacie ten plan, może nie pięcioletni, jak za naszych czasów kiedyś bywało, ale plan pięciu walk, gdzie on sobie to rozpisał, wszystko gdzie, co i jak ma wyglądać i w marcu miał walczyć, tak sobie to zaplanował, z Antonym Joshua. No, nie będzie walczył w tej chwili, jak mówi Frank Warren, w dalszym ciągu ta walka jest interesująca, wewnętrzna, angielska, Tyson Fury kontra Anthony Joshua, no, ale strata przez Joshua wszystkich trzech pasów robi tą walkę w połowie tak interesującą, a już na pewno w połowie finansowo tak interesującą, więc to wszystko się przetasowało po raz kolejny. Przypomina mi się zupełnie ta atmosfera, kiedy byłem w Nowym Jorku i przegrał z Z Andy Ruizem, gdzie też plany były podboju Ameryki i tak dalej, i tak dalej, z kim następny, bierzemy Wildera i tak dalej. Skończyło się to czym się skończyło. Na zakończenie jeszcze posłużę się po raz ostatni Royem, który bardzo fajnie to wszystko zanalizował, który mówi, że nie podoba mu się boks, to zresztą podobnie jak Lennox Lewis brzmi i kilku innych pięściarzy, których wypowiedzi dzisiaj czytałem. Nie podoba mu się boks Anthony'ego Joshua od właśnie drugiego pojedynku z Andy Ruizem w Rijadzie. Zbyt zachowawczy, zbyt oparty na tym, jestem tym takim super atletą, zobaczcie, jak wyglądam, zobaczcie, jaki mam zasięg, na pewno mam petardę, jak trafiam, natomiast mniej jest w tym determinacji. O, tego słowa cały czas szukałem. Determinacji. To jest taki zachowawczy Anthony Joshua. Zresztą Roy powiedział, że to samo było z Pulewem. Tak samo wyglądał ten boks. Nie podoba mi się, brakuje mi tego pokazania, jestem mistrzem świata w wagi ciężkiej, idę się z tobą napierdzielać. Pokaż, co ty potrafisz, to ty musisz mi coś udowodnić, a nie ja tobie. I tego rzeczywiście brak. Jeśli to rzeczywiście tak przeskoczyło w głowie, a na to wszystko wskazuje, przeskoczyło w głowie Anthony'ego Joshua po tym, jak kilka razy leżał w Madison Square Garden w walce z Andy Ruizem, to ja nie wiem, czy jest powrót do normalnego Anthony'ego Joshua, tego, którego pamiętamy chociażby z dawnym, dawnym Dylanem White'em i kilku innych jego pojedynków. Bo rzeczywiście, jeśli ta klapka przeskoczyła, że on ciągle będzie miał, wystarczy zapytać się, ciągle będzie miał w głowie, no jednak jak mnie trafi, to ja poczuję. No teraz ta walka z Usykiem tylko mogła to tylko pociągnąć to wrażenie, że może ja raczej nie powinienem się z nikim bić, bo mną wstrząsały gościa ciosy z cruiserweight. Jeśli rzeczywiście ta klapka przeskoczyła, to to może być koniec poważnego Anthony'ego Joshua. Może jedną walkę spróbuje zawalczyć na maksa, no ale z kim? Na pewno nie z Aleksandrem Usykiem, chociaż musi. To będzie tego typu pojedynek, gdzie będzie wóz albo przewóz. Jeszcze nie jest, jeśli chodzi o Anthony'ego Joshua, ale może tak być. Jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje dla człowieka, który dokładnie zrobił to, co zapowiedział. W jednym z wywiadów wspomniał o tym 2012 chyba roku, o ile dobrze pamiętam, poprawcie mnie, że moje plany były sięgające znacznie dalej niż zdobycie złotego medalu olimpijskiego. Chciałem zdobyć wszystko, co do zdobycia. Nikt mnie wtedy nie powstrzymał, że powiedział mi, że parafrazuję, że tego nie możesz zrobić. Czyli te plany są, wiadomo jakie są, zjednoczenia pasów w wadze ciężkiej. Historycznie to w ogóle nawet nie będę mówił, co to jest, bo tu już wkraczamy w jakiś absolutnie maksymalny kosmos pięściarski. Kosmos pięściarski mamy już w tej chwili, biorąc pod uwagę, co się stało. Natomiast to już jest jakieś tam stratosfery, to już jest, wybiegamy gdzieś tam zupełnie w inne kosmiczne światy. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie przy niedzieli. Cieszę się, to też na zakończenie jeszcze powiem. Drugie moje albo trzecie zakończenie, że Podobnie jak napisałem, cieszę się, że skończyliśmy oglądać te gówna z emerytów, rencistów przepłacanych i zobaczyliśmy prawdziwy boks i ludzie zobaczyli, jak prawdziwy boks będzie wyglądał. Za 2 tygodnie 4 walki w wagi ciężkiej w T-Mobile Arena w Las Vegas. Nie mogę się doczekać, podobnie jak wy. A jak mówiłem chyba parę vlogów temu, boks jest tak mocny, że wielkie walki mogłyby być 2 razy w miesiącu. Spokojnie. Ja mogę spokojnie zrobić rozpiskę na następne 12 miesięcy, 2 walki w miesiącu wielkie, które każdy by oglądał. Natomiast no, finansowo się tego złożyć tak nie da. Gratulacje dla Aleksandra, gratulacje dla Jokera i czekamy, co dalej.